Do końca wydajemy koszulki.
Zaczynamy, pani już zaczyna, ludzie stoją, to wiesz.
Jako...
Zaczynamy.
Możemy zaczynać?
Do tej pory, człowieku. Już zaczną, no to.
Drużyna Raduń kontra drużyna Zamkowe. Uważamy na małe dzieciaki, wszyscy macie się dobrze bawić. To nie jest bitwa na śmierć i życie, tylko dla dobrej zabawy. To co? Gotowi? Do startu? Start! Ojej, ojej, ale się dzieje, ale się dzieje. Trudno powiedzieć, kto wygrywa. Ojejku. Zaangażowanie ogromne. Ale koszulki jeszcze suche, no to jak? Śmiało, śmiało. Delikatnie, ale śmiało. Do wykończenia balonów. Buzie uśmiechnięte, nikt nie płacze. Pamiętajcie, że używamy wszystkich balonów. Ani jeden nie może zostać. Będziemy liczyć te, które nie pękły. Jezioro Zamkowe na jezioro Raduń. O! <laughs> Wszystkie drużyny mega zaangażowane. Jest ostra walka. Na ten moment nawet trudno powiedzieć, kto wygrywa. Każdy ma swoją strategię. Nawet są ochronne skrzynki. <laughs> Jezioro Raduń, jezioro Zamkowe.
O, Jezioro Zamkowe jeszcze ma sporo balonów. Widzę, że na Raduniu już niemalże pusto.
Rzuć, rzucaj! Rzucaj! Rzuć!
To też jest jakaś metoda, wszystkie naraz. <laughs>
Te zakładki,
Jeszcze ostatnie balony, jeszcze ostatnie balony. No jak tam? Wszystkie pękły?
Woda.
Jezioro Zamkowe już prosi o balony. <laughs> Brawo, brawo! Słuchajcie, bitwa była zacięta, byliście niesamowici. Trudno nawet na